Witam wszystkich serdecznie. A jednak widzowie, mieliście rację. A więc wbijamy trochę pozwiedzać. Dobra, to jest nasza mapa. Zobaczcie, ile tu jest do chodzenia. 32 hektary i ludzi mnóstwo. Tu mamy tulipany. Jak obserwowaliśmy w internecie, to 2 tygodnie temu jeszcze wszystko było zielone. Zobaczcie, jak to już wszystko zakwitło. Powiem, że bardzo ładnie tu pachnie. I pogoda dopisuje, mimo że jest chłodno, ale słoneczko świeci. A teraz jesteśmy w takim pawilonie zamkniętym. Tu jest akurat wystawa róż. Tak jak mówiłem, pachnie tu nieziemsko. Różne rodzaje. No. Te to jak czekolada wyglądają. Fajnie porobione. A tu mamy niebieski księżyc. Mega fajnie wyglądają. Powiem wam, że takie kolory tak to ładnie wygląda, że aż nie wiadomo, na czym oko zawiesić.
Warto sobie też coś przekąsić, nie? Najpierw jadą frytunię. Można też wejść na wiatrak, ale widzicie, ile tam ludzi jest. Masa. No i też wycieczka łódką jest. Teraz wbijamy na storczyki. Fajne aranżacje tu mają. Zobaczcie te dziwolągi. Niektóre kwiaty to naprawdę pierwszy raz na oczy widzę. Jest tyle różnych odmian. Patrzcie to. I tu następne takie dziwne. No mówię, jest tego tu masa. Ja oczywiście wszystkiego nie wrzucę, pobieram te najlepsze. Gdzieś muzyczkę podstawię. Bo jeszcze mamy dużo do przejścia. Oczywiście takie przeróżne można tu kupić. I na przykład cena takiego jednego to jest 24,99. Tanio nie jest. No tu to się idzie wyciszyć, naprawdę.
Tak jak mówię, będę starał się te najlepsze wam pokazać, bo naprawdę ja już tego nie ogarniam, tyle tu tego jest. Dobra, trzeba coś opędzlować. Makaron z sałatką, pesto, zupka pomidorowa, hamburger ze szpinakiem i frytunie. Zobaczcie sobie te torebki w kształcie tulipana. 225 euro. Patrzcie, jaka fajna krowa. 159 euro. No słuchajcie, jesteśmy już w domu. Powiem szczerze, że naprawdę dużo, dużo się nachodziliśmy. No i zapomniałem na początku powiedzieć, bilet kosztuje 20 euro. Są tam ludzie z całego świata, naprawdę jeszcze nie widziałem w jednym miejscu tyle różnych narodowości. Oczywiście trzeba dużo wcześniej bilet kupić, bo tak jak my kupili, to już były praktycznie, chcieliśmy jechać wcześniej. Dostaliśmy troszkę na później, bo były tylko dwa bilety do wykupienia albo jeden bilet do wykupienia, a więc nie dało rady. Zawsze jak wracamy, to musimy sobie coś wziąć na pamiątkę. Kubki zbieramy też właśnie pamiątkowe, gdzie nie jesteśmy z każdego miejsca. No już powoli szafa pęka. A więc kupiliśmy sobie znowu kubeczek. Do tego, czekajcie, muszę to wywalić. Nie mam. O! Taką kulę. A to dla chrześnicy. Kolekcjonuje, zbiera, więc też gdzie jesteśmy, to zawsze jej coś takiego kupujemy. Malutka kula. Będzie na pamiątkę jak znalazł. No i tradycyjnie oczywiście magnesy, nie? Bo trzeba coś też powiesić. Dobra, mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Wycieczka była super. I naprawdę polecam. Idzie doznać spokoju ducha, że tak powiem. Trzymajcie się i do następnego.